Aula wykładowa prestiżowej Akademii Galaktycznej huczała od rozmów, gdy studenci z całego kosmosu wchodzili na bardzo oczekiwane seminarium ksenobiologii. Wśród nich była Ilaria, uderzająco piękna niebieskoska humanoidka z planety Azuria. Ze swoimi opalizującymi włosami i przeszywającymi fioletowymi oczami wyróżniała się nawet pośród różnorodnego tłumu obcych uczonych. Ilaria zawsze fascynowały osobliwości obcych gatunków, ale żaden nie intrygował jej tak bardzo jak ludzie. Te dziwne, różowawe dwunogi z zaściankowej planety zwanej Ziemią dopiero niedawno nawiązały kontakt z szerszą społecznością galaktyczną, a już robiły furorę swoimi szybkimi postępami technologicznymi i nieprzewidywalnym zachowaniem. Gdy zajmowała miejsce, Ilaria nie mogła nie podsłuchać grupy ludzkich studentów płci męskiej, którzy głośno żartowali kilka rzędów przed nią. Ich hałaśliwy śmiech i ordynarne żarty sprawiały, że wewnętrznie się wzdrygała. Jak gatunek, tak prymitywny i nieokrzesany, mógł zostać przyjęty do akademii? Sala ucichła, gdy profesor Roxax, pomarszczony stary gad, podpełzł do podium. Witam, studenci, zachrypiał. Jego rozdwojony język błysnął, smakując powietrze. Dzisiaj będziemy omawiać zwyczaje rozrodcze różnych rozumnych gatunków. Zaczniemy od dość osobliwego studium przypadku. Ludzi. Ilaria pochyliła się z niecierpliwością, trzymając długopis nad notatnikiem. Wreszcie otrzyma odpowiedzi na temat tych zagadkowych stworzeń. Jak wszyscy wiecie, kontynuował profesor Roxax, większość zaawansowanych gatunków ewoluowała tak, by mieć określone pory godowe lub cykle. Pozwala to na efektywną reprodukcję i zapewnia przetrwanie gatunku. Jednak ludzie są zupełnie inni. Nacisnął przycisk na podium i pojawiło się holograficzne przedstawienie ludzkiego mężczyzny, powoli obracające się dla wszystkich. Ilaria nie mogła powstrzymać rumieńca na widok jego umięśnionej sylwetki, tak różnej od smukłych, wdzięcznych samców jej własnego gatunku. Ludzcy mężczyźni są wyjątkowi tym, że są zawsze płodni, wyjaśnił profesor Roxax. Nie mają pory godowej i są stale pędzeni do poszukiwania partnerek. Ta nienasycona libido jest prawdopodobnie wynikiem ich wysokiego poziomu testosteronu i agresywnej natury. Pomruki szoku i niedowierzania przetoczyły się przez salę wykładową. Szczęka Ilarii opadła. Zawsze płodni? Stale poszukujący partnerek? Wydawało się to zbyt absurdalne, by było prawdą.
Ale profesorze, wtrącił student z mackami, czy taki stały popęd godowy nie byłby szkodliwy dla ich gatunku? Jak znajdują czas na cokolwiek innego? A, doskonałe pytanie, pokiwał głową profesor Roxax. Choć może się to wydawać sprzeczne z intuicją, ten stały popęd godowy był w rzeczywistości kluczowym czynnikiem ludzkiego sukcesu. Ich agresywne, ryzykowne zachowanie pozwoliło im eksplorować, innowować i podbijać w zadziwiającym tempie. Umysł Ilarii wirował, gdy próbowała przetworzyć te informacje. Spojrzała ponownie na ludzkich mężczyzn, widząc ich w nowym świetle. Ich pewność siebie, ich brawura. Czy to wszystko było tylko przejawem ich szalejących hormonów? Gdy wykład trwał dalej, profesor Roxax zagłębił się w zawiłości ludzkich rytuałów godowych i zachowań zalotnych. Ilaria pilnie robiła notatki, ale nie mogła pozbyć się niepokoju, który osiadł w jej żołądku. Im więcej dowiadywała się o ludzkich mężczyznach, tym bardziej czuła się jednocześnie odpychana i dziwnie przyciągana. Gdy seminarium wreszcie się skończyło, Ilaria zebrała swoje rzeczy i pospieszyła sali wykładowej, pragnąc oczyścić umysł. Ale gdy wyszła na zatłoczony korytarz, znalazła się twarzą w twarz z jednym z ludzkich mężczyzn z wcześniejszej grupy. Z bliska był jeszcze bardziej imponujący, niż zdawała sobie sprawę. Górował nad nią. Jego szerokie ramiona i wyrzeźbiona szczęka promieniowały aurą surowej, pierwotnej męskości. Ilaria poczuła, jak serce jej przyspiesza, gdy posłał jej zuchwały uśmiech. „Cześć, niebieska”, powiedział. Jego głęboki głos wysyłał dreszcze wzdłuż jej kręgosłupa. „Nazywam się Clark. Nie mogłem nie zauważyć, że się we mnie wpatrywałaś podczas wykładu. Co takiego zobaczyłaś?” Policzki Ilarii zarumieniły się głębokim indygo. Nie wpatrywałam się, wyjąkała, próbując odzyskać opanowanie. Po prostu robiłam notatki. Clark zachichotał, pochylając się bliżej. Jasne, kochanie. Cóż, jeśli kiedykolwiek zechcesz bardziej praktycznej lekcji ludzkiej anatomii, wiesz, gdzie mnie znaleźć. Z mrugnięciem okiem odszedł korytarzem, pozostawiając Ilarię bez tchu i bardziej zdezorientowaną niż kiedykolwiek. Część jej była zniesmaczona jego bezczelnym flirtem, ale inna część nie mogła zaprzeczyć elektryzującemu dreszczowi, który przeszył ją na jego bliskość. Gdy wracała do swojego pokoju w akademiku, Umysł Ilarii kipił sprzecznymi emocjami. Zawsze szczyciła się swoim logicznym, naukowym podejściem do życia. Ale coś w tych ludzkich mężczyznach budziło pierwotną, irracjonalną stronę jej natury, której nie do końca rozumiała. Rzucając się na łóżko, Ilaria wpatrywała się w sufit, próbując to wszystko zrozumieć. Wiedziała, że powinna trzymać się z daleka od stworzeń tak niestabilnych i nieprzewidywalnych jak ludzie, a jednak nie mogła pozbyć się uczucia, że jej podróż odkryć dopiero się zaczyna. Ilaria nie wiedziała, że jej fascynacja ludzkimi mężczyznami wkrótce poprowadzi ją ścieżką zakazanego pożądania, międzygwiezdnych intryg i ostatecznego pytania o to, co naprawdę znaczy być człowiekiem. Bo w głębinach kosmosu, gdzie gatunki się zderzają i namiętności płoną, wszystko jest możliwe, nawet miłość między niebieskoską obcą a czerwonokrwistym ludzkim mężczyzną. Gdy Ilaria zasypiała tej nocy, jej sny nawiedzały wizje wyrzeźbionych szczęk, zuchwałych uśmiechów i obietnicy przygody niepodobnej do żadnej, jaką kiedykolwiek znała. Wszechświat, jak się wydawało, miał dla niej plany. Plany, które przetestują granice jej umysłu, ciała i duszy. Ale na razie mogła tylko się zastanawiać i czekać, z sercem bijącym z mieszanki strachu i podniecenia. Bo w grze międzygatunkowego romansu nie mogło być zwycięzców ani przegranych, tylko tych wystarczająco odważnych, by skoczyć w nieznane i objąć nieskończone możliwości kosmosu. I tak, z ostatnim westchnieniem rezygnacji, Ilaria poddała się słodkiemu zapomnieniu snu, wiedząc, że gdy się obudzi, jej życie już nigdy nie będzie takie samo. Ludzcy mężczyźni przybyli do akademii i nic już nigdy nie będzie takie samo. Najmniej ze wszystkiego jej własne, nieokiełznane serce. Następne kilka tygodni minęło w wirze wykładów, pracy laboratoryjnej i ukradkowych spojrzeń przez zatłoczone korytarze. Ilaria starała się jak mogła skupić na nauce, ale jej myśli wciąż wracały do Clarka i jego zuchwałego uśmiechu. Nie potrafiła wyjaśnić władzy, jaką zdawał się nad nią mieć. To było jak nic, czego wcześniej doświadczyła. Pewnego wieczoru, gdy Ilaria wychodziła z biblioteki po długiej sesji nauki, znów znalazła się twarzą w twarz z Clarkiem. Opierał się o ścianę ze skrzyżowanymi na szerokiej piersi ramionami, wyglądając, jakby to miejsce do niego należało. „Cześć, niebieska”, powiedział, jego głos niski i uwodzicielski. „Ciekawe spotkanie tutaj.” Ilaria poczuła, jak serce jej zamiera. „Czego chcesz, Clark?” spytała, próbując utrzymać głos w ryzach. Odepchnął się od ściany i zrobił krok w jej stronę. Jego oczy tliły się ledwo powstrzymywanym pożądaniem.
Myślę, że doskonale wiesz, czego chcę, Ilario. Mruknął, wyciągając rękę, by odgarnąć kosmyk włosów z jej twarzy. Zadrżała na jego dotyk. Jej skóra mrowiła tam, gdzie jego palce musnęły jej policzek. Nie wiem, o czym mówisz, wyjąkała, cofając się lekko. Clark zachichotał, głębokim dźwiękiem, który zdawał się rezonować przez jej kości. Nie udawaj niewinnej, kochanie, powiedział, zbliżając się jeszcze bardziej. Widziałem, jak na mnie patrzysz. Jesteś ciekawa ludzi, naszych zwyczajów godowych. Oczy Ilarii rozszerzyły się z szoku. Skąd ty? Mam swoje sposoby, uśmiechnął się Clark, stukając się w nos konspiracyjnie. Powiedzmy tylko, że bardzo dobrze czytam ludzi, szczególnie piękne obce kobiety, które nie mogą oderwać ode mnie wzroku. Ilaria poczuła, jak policzki jej płoną z zakłopotania i czegoś jeszcze, czegoś pierwotnego i naglącego, czego nie do końca rozumiała. Nie wiem, w jaką grę grasz, Clark, powiedziała, próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją. Ale nie jestem zainteresowana. Uśmiech Clarka tylko się poszerzył na jej słowa. Och, myślę, że jesteś niebieska, powiedział. Jego głos opadł do chrapliwego szeptu. Myślę, że jesteś bardzo zainteresowana i zamierzam ci to udowodnić. Zanim Ilaria mogła zareagować, Clark pokonał dystans między nimi i schwycił jej usta w palącym pocałunku. Jego usta były gorące i żądne na jej ustach. Jego język nacierał natarczywie na szparę jej warg, aż otworzyła się dla niego z westchnieniem. Umysł Ilarii opustoszał, gdy ręce Clarka wędrował po jej ciele. Jego dotyk rozpalał ognie w miejscach, o których istnieniu nawet nie wiedziała. Wiedziała, że powinna go odepchnąć, powiedzieć mu, żeby przestał, ale jej ciało miało inne plany. To było, jakby obudził jakąś pierwotną, zwierzęcą stronę jej natury, o której nigdy nie wiedziała, że istnieje. Gdy Clark w końcu się odsunął, Ilaria została bez tchu i drżąca z osłabłymi kolanami i walącym w piersi sercem. Uśmiechnął się do niej z góry, jego oczy błyszczały triumfem. Widzisz? Powiedział, jego głos chrapliwy z pożądania. Mówiłem ci, że jesteś zainteresowana. Ilaria otworzyła usta, by zaprotestować, ale nie wyszły żadne słowa. Nie mogła zaprzeczyć wpływowi, jaki na nią wywierał, sposobowi, w jaki jej ciało reagowało na jego dotyk, sposobowi, w jaki jej umysł mętniał z pożądania, gdy był blisko. Clark pochylił się blisko, jego oddech gorący przy jej uchu. Spotkaj się ze mną w obserwatorium dziś w nocy, szepnął. O północy.
Pokażę ci rzeczy, o których nigdy nawet nie marzyłaś. Z tym odwrócił się i odszedł, pozostawiając Ilarię stojącą w korytarzu, z wirującym umysłem i ciałem tęskniącym za jego dotykiem. Wiedziała, że powinna się trzymać z daleka, że związanie się z ludzkim mężczyzną może prowadzić tylko do kłopotów, ale pokusa była zbyt wielka, by się oprzeć. Gdy godziny mijały, Ilaria próbowała się rozpraszać nauką i towarzyskością z obcymi przyjaciółmi, ale jej myśli wciąż wracały do Clarka i jego obietnicy zakazanych przyjemności. Gdy nadeszła północ, była kłębkiem nerwów i oczekiwania. Wykradając się z pokoju w akademiku, Ilaria udała się do obserwatorium z walącym w piersi sercem. Gdy dotarła, zastała Clarka czekającego na nią, jego wysoką sylwetkę rysującą się na tle gwiaździstego nieba. Wiedziałem, że przyjdziesz, powiedział jego głos niski i uwodzicielski. Ilaria przełknęła ciężko, próbując uspokoić motyle w żołądku. Nie wiem, co tu robię, przyznała, jej głos lekko drżał. Clark pokonał dystans między nimi dwoma długimi krokami. Jego ręce uniosły się, by objąć jej twarz. Tak, wiesz, mruknął. Jego kciuk musnął jej dolną wargę. Jesteś tu, bo chcesz być, bo chcesz wiedzieć, jak to jest być z ludzkim mężczyzną. Oddech Ilarii zamarł w gardle, gdy usta Clarka znów opadły na jej usta. Jego pocałunek jeszcze bardziej namiętny i żądny niż wcześniej. Rozpłynęła się w jego objęciach. Jej ciało dopasowało się do jego, jakby zostało dla niego stworzone. Gdy ręce Clarka wędrował po jej krągłościach, Ilaria wydała cichy jęk rozkoszy. Nigdy wcześniej nie czuła niczego takiego. Tego żaru, tej naglącości, tej przytłaczającej potrzeby, która ją pochłaniała. Usta Clarka zsunęły się po jej szyi, jego zęby musnęły delikatną skórę, wysyłając dreszcze rozkoszy wzdłuż jej kręgosłupa. Czy mnie pragniesz, Ilario? Szepnął, jego głos chrapliwy z pożądania. Tak, wydychała. Jej ręce zacisnęły się w jego włosach. Bogowie, tak. I z tym Ilaria poddała się namiętności i rozkoszy, pozwalając Clarkowi zanieść się na wyżyny, o których nigdy nie wiedziała, że istnieją. Pod gwiazdami złączyli się w plątaninie kończyn, westchnień i jęków. Ich ciała poruszały się w doskonałej synchronii, gdy gonili wzajemne spełnienie.
Gdy to się skończyło, Ilaria leżała w ramionach Clarka, jej ciało nasycone, a umysł wirował z implikacjami tego, co właśnie zrobili. Wiedziała, że będą konsekwencje, że ich zakazana schadzka nigdy nie może być niczym więcej niż ulotną chwilą namiętności. Ale gdy Clark trzymał ją blisko i szeptał słodkości do jej ucha, Ilaria nie mogła się zmusić do troski. Na razie była zadowolona, mogąc rozkoszować się poświatą ich kochania, cieszyć się uczuciem bycia pożądaną i kochaną przez ludzkiego mężczyznę. Nie wiedziała, że ich noc namiętności to tylko początek, iskra, która rozpali ogień, który pochłonie ich oboje, ciałem i duszą. Bo w grze miłości i wojny nie mogło być zwycięzców ani przegranych, tylko tych wystarczająco odważnych, by zaryzykować wszystko dla szansy na coś naprawdę niezwykłego. I tak, gdy gwiazdy migotały nad głową, a wszechświat się obracał, Ilaria i Clark trzymali się siebie, zagubieni w chwili doskonałej, ulotnej błogości. Przyszłość była niepewna, ale jedno było jasne. Zaczęli coś, czego nigdy nie można cofnąć, a konsekwencje będą odczuwalne w całej galaktyce przez lata. W dniach następujących po ich namiętnym spotkaniu Ilaria była pochłonięta myślami o Clarku i tajemnicach ludzkiej męskiej fizjologii. Wiedziała, że powinna skupić się na nauce, ale jej umysł wciąż wracał do tamtej nocy w obserwatorium, do dotyku rąk Clarka na jej ciele i sposobu, w jaki sprawiał, że się czuła. W końcu, nie mogąc dłużej powstrzymać ciekawości, Ilaria odszukała Clarka po zajęciach pewnego dnia. Znalazła go wylegującego się na dziedzińcu, z długimi nogami wyciągniętymi przed siebie, wygrzewającego się w ciepłym słońcu. Clark, powiedziała, jej głos lekko drżał, gdy się do niego zbliżała. Czy mogę cię o coś spytać? Spojrzał na nią, jego oczy zmarszczyły się w kącikach, gdy się uśmiechnął. Oczywiście, niebieska, powiedział, poklepując trawę obok siebie. Usiądź. Ilaria zawahała się przez chwilę, zanim opuściła się na ziemię obok niego z walącym w piersi sercem. Dużo myślałam o tym, czego nauczyliśmy się na zajęciach z ksenobiologii, powiedziała, próbując utrzymać głos w ryzach, o ludzkiej, męskiej fizjologii. Uśmiech Clarka się poszerzył, jego oczy zabłysły psotnie. Ach, naprawdę? Zażartował, pochylając się bliżej. I o czym dokładnie myślałaś, kochanie? Ilaria poczuła, jak policzki płoną jej żarem z powodu jego bliskości, ale zmusiła się, by kontynuować. Cóż, zastanawiałam się, czy to prawda, że ludzcy samce są zawsze płodni, że nie mają okresu godowego? Clark zachichotał, jego oddech ciepły przy jej uchu.
To prawda, mruknął niskim, uwodzicielskim głosem. Jesteśmy zawsze gotowi i chętni, Błękitna. O każdej porze, w każdym miejscu. Ilaria zadrżała na te słowa. Jej ciało instynktownie reagowało na jego bliskość. Ale jak to możliwe? Zapytała, marszcząc brwi ze zdumienia. Czy to nie jest wyczerpujące, ciągłe poszukiwanie partnerów? Clark wzruszył ramionami, bawiąc się bezmyślnie kosmykiem jej włosów. Po prostu tak jesteśmy skonstruowani, jak sądzę, powiedział. Mamy dużo testosteronu krążącego w żyłach i to zmusza nas do niemal ciągłego zalecania się do kobiet. Ilaria skinęła głową powoli, próbując przetworzyć tę informację. A co z okresami refrakcji? Zapytała, gdy jej naukowa ciekawość wzięła górę. Ile czasu potrzebuje ludzki samiec na regenerację po kryciu? Uśmiech Clarka stał się szelmowski, jego oczy pociemniały z pożądania. Wcale niedługo, kochanie, mruknął, przesuwając dłonie po jej udzie. Właściwie mógłbym ci pokazać już teraz, jeśli chcesz. Pochylił się bliżej, jego oddech gorący przy jej uchu. Nie mów mi, że już zapomniałaś o naszym ostatnim razie, Błękitna. Wydaje mi się, że dość dokładnie zademonstrowałem wtedy swoje zdolności regeneracyjne. Ilaria poczuła, jak policzki jej płoną na to wspomnienie. Jej ciało instynktownie reagowało na jego dotyk. Nie zapomniałam, mruknęła przerywanym głosem. Ale myślałam, że to może była anomalia, przypadek ludzkiej fizjologii. Clark zachichotał. Jego palce kreśliły oszałamiające wzory na jej skórze. Och, to nie był przypadek, kochanie. To po prostu standardowa procedura operacyjna dla nas, ludzkich samców. Jego uśmiech stał się diabelski. Ale jeśli potrzebujesz kursu odświeżającego, chętnie ci pomogę. W imię badań naukowych oczywiście. Ilaria wstrzymała oddech, jej ciało drżało z oczekiwania. Ale zmusiła się, by pozostać skupioną, by pamiętać, dlaczego go szukała. Clark, powiedziała drżącym nieco głosem, mówię poważnie. Naprawdę chcę zrozumieć, jak działają ludzcy samce. Wyraz twarzy Clarka złagodniał. Jego dłonie zastygły na jej nodze. Wiem, że mówisz poważnie, Błękitna, powiedział łagodnym głosem. I chętnie odpowiem na wszystkie twoje pytania, ale musisz zrozumieć, że dla nas seks to nie tylko funkcja biologiczna, to sposób łączenia się z kimś, wyrażania naszych pragnień i emocji. Ilaria skinęła głową. Serce trzepotało jej w piersi.
Myślę, że zaczynam to rozumieć, powiedziała cicho. Ale to wszystko jest dla mnie takie nowe. Mój gatunek nie doświadcza pociągu w taki sposób jak ludzie. Clark uśmiechnął się, jego palce kreśliły wzory na jej skórze. Więc pozwól, że ci pokażę. Mruknął, pochylając się, by schwycić jej usta w miękkim, czułym pocałunku. Ilaria roztopiła się w jego objęciach, jej dłonie wplotły się w jego włosy, gdy odwzajemniała pocałunek. Czuła, że coś się między nimi zmienia. Nowy poziom bliskości i zrozumienia, który wykraczał poza zwykły fizyczny pociąg. Gdy w końcu się rozłączyli, Ilaria była zdyszana i zarumieniona. Serce biło jej jak szalone w piersi. Clark, szepnęła głosem pełnym emocji. Myślę, myślę, że zaczynam do ciebie coś czuć. Oczy Clarka rozszerzyły się ze zdziwienia. Jego wyraz twarzy złagodniał, stając się czuły i bezbronny. Myślę, że ja też zaczynam do ciebie coś czuć, błękitna, powiedział cicho, obejmując dłonią jej policzek. Ale musimy być ostrożni. To cokolwiek to jest, między nami nie będzie łatwe. Ilaria skinęła głową. Oczy błyszczały jej od nieprzelanych łez. Wiem, powiedziała drżącym głosem, ale jestem gotowa spróbować, jeśli ty też. Clark uśmiechnął się, kciukiem musnął jej dolną wargę. Zdecydowanie. Jestem gotowy, mruknął, pochylając się, by znów ją pocałować. I tak pod ciepłym słońcem, pod czujnym okiem wszechświata, Ilaria i Clark rozpoczęli nowy rozdział w swoim związku pełen czułych chwil, namiętnych spotkań i pogłębiającego się emocjonalnego połączenia, jakiego żadne z nich nigdy wcześniej nie doświadczyło. Nie będzie łatwo poruszać się po zawiłościach międzygatunkowego romansu w galaktyce, często wrogiej takim związkom, ale gdy trzymali się blisko siebie i szeptali sobie czułe słówka do ucha, Ilaria i Clark wiedzieli, że są gotowi stawić czoła każdemu wyzwaniu, pokonać każdą przeszkodę, by mieć szansę być razem. Bo w końcu miłość była najpotężniejszą siłą we wszechświecie. Siłą, która mogła przerzucić mosty przez każdą przepaść, uleczyć każdą ranę i oświetlić drogę nawet przez najciemniejsze noce. I dopóki mieli siebie nawzajem, Ilaria i Clark wiedzieli, że poradzą sobie ze wszystkim, co kosmos rzuci im pod nogi.